W tych pięknych zimowych okolicznościach przyrody w górach jesteśmy na południu Niemiec, w okolicach Jeziora Bodeńskiego. W takich oto okolicznościach, tak jak powiedziałem, przyglądamy się kilku pojazdom kempingowym. Mamy okazję tutaj dobrze przetestować. Po raz kolejny już przyjechaliśmy na początek sezonu zimowego tutaj, żeby w tym karawaningowym zagłębiu móc przyjrzeć się bliżej kilku pojazdom, wziąć je na kilkudniowe wypady, posprawdzać, potestować i zapraszamy na relację z jednego z takich wyjazdów.
Turbroker. Ubezpieczenia karawaningowe. Ubezpiecz z nami swojego kampera.
Bohater tego filmu to też jest rzecz, o której na pewno warto powiedzieć już na początku, dlatego że jest to kamper odpowiadający na współczesne trendy. A trendy są takie, że oczywiście lubimy mieć wewnątrz wygodnie, ale lubimy też wygodnie podróżować, czyli te gabaryty producenci starają się maksymalnie ograniczyć. No i rozwiązaniem tego typu dla tych, którzy nie chcą blaszaków, nie chcą campervanów, ze względów chociażby izolacyjnych, są kampery półintegry w kompaktowych wymiarach, tak jak ten. Ten samochód ma dwa i dwa metry czternaście centymetrów szerokości, czyli bardzo niewiele, niewiele więcej od campervanów, a jednak jest to pełna półintegra ze wszystkimi zaletami tego typu samochodów.
No właśnie, w tym roku nawet opublikowaliśmy artykuł, w którym pokazaliśmy kilka właśnie pojazdów typu kompakt.
Mhm. Kompakt, czyli coś pomiędzy campervanem a półintegrą.
Tak.
I tutaj dzisiaj Carado V trzy trzy siedem V, czyli linia van, linia właśnie kompaktowych, mniejszych pojazdów, ale w pełni funkcjonalnych. Citroen Jumper jest bazą tego kampera. Citroen Jumper, więc silnik dwa i dwie dziesiąte litra, większy, mocniejszy, no ale powodujący nieco wyższą, no nie nieco, dużo <laughs> wyższą akcyzę na polskim rynku.
Akcyzy. piętnaście i pół procent różnicy, co jest minusem. <laughs>
Co jest minusem na pewno kamperów na podwoziu y, takich, y, y, właśnie z takimi silnikami. Natomiast plusem jest to, że są to samochody bardzo dobrze sprawdzone w tych bojach karawaningowych, prawda? Fiat Ducato, no to właściwie klasyka karawaningu, podobnie jak pozostali z trojaczków, czyli czy Peugeot Boxer, czy prezentowany tutaj Citroen Jumper. Silnik dwa i dwie dziesiąte litra, tak jak mówiłem, tutaj automatyczna, skrzynia biegów jest dostępna w opcji. Model, którym jeździmy, to skrzynia manualna.
Właśnie, a powiem Wam szczerze, że ta manualna skrzynia w niczym nie przeszkadza. Jeździmy po takim górzystym terenie, świetnie sobie daje radę.
No właśnie, a skoro mowa o jeździe, no to świetnie sobie daje radę ten samochód także ze względu na te wspomniane wcześniej gabaryty, bo jeżeli mówimy o kamperach półzintegrowanych w porównaniu z campervanami, no to zazwyczaj tutaj za szoferką ta część odstaje troszeczkę więcej. Mamy dzięki temu więcej miejsca wewnątrz, natomiast no, samochód staje się szerszy, inaczej się go prowadzi, inaczej się go użytkuje. Tutaj no, jest to, ja tak szacuję, około kilku tylko centymetrów.
Kilka, dosłownie kilka centymetrów, bo więcej te owiewki zajmują miejsca niż, niż ta szerokość.
Kilka centymetrów. Mhm.
Ale dlaczego właśnie, tak rozwinę troszeczkę, dlaczego te kompakty zyskują tak bardzo na popularności?
Mhm.
Ponieważ ludzie wolą Chcieliby mieć mniejszy pojazd, tak jak już Piotrek powiedziałeś wcześniej, czyli tego blaszaka, no ale jak zobaczą pojazd, który jest naprawdę niewiele szerszy, bo dwa czternaście jak w tym przypadku, to, to jest naprawdę niewiele więcej niż, niż blaszak, to zdecydowanie od razu wybierają coś takiego.
Mhm. No właśnie, bo zobaczycie w środku, że jest to rzeczywiście standard standardowej półintegry, a nie czegoś mniejszego. Yy, obejdziemy może samochód, zanim wejdziemy do środka, obejdziemy dookoła. Tutaj dosyć wiele standardowych, typowych oczywiście rozwiązań. Tutaj wlejemy sobie czystą wodę, tutaj wymienimy kasetę toaletową, czyli takie standardowe systemy. Tutaj słyszymy, że pracuje truma. W tym przypadku jest to truma gazowa. Świetnie sobie radzi przy tych zimowych tutaj warunkach. Dwie butle, jedenastki.
Tak, tu jest Truma Kombi cztery, ale może być, e, może być większa.
Okej.
Może być sześć.
Jeżeli chodzi o wyposażenie dodatkowe tego konkretnego modelu, to oczywiście pamiętajmy, że to, w co będzie wyposażony nasz kamper, ten końcowy, no to zależy od tego, czego będziemy sobie życzyli. Tutaj mamy na przykład bagażnik rowerowy, tak jak widzicie, na dachu mamy antenę satelitarną. Do wyboru do koloru może oczywiście dojść klimatyzacja, mogą dojść różne inne elementy, panele solarne. Natomiast wszystko oczywiście wpływa na końcową wagę pojazdu, ale tutaj dobre wiadomości.
No właśnie. No właśnie, bo waga tego pojazdu gotowego do jazdy waha się od dwa tysiące siedemset do dwa tysiące osiemset. W zależności od tego, co właśnie Piotrek wcześniej powiedział, od, od wyposażenia.
Co się wyposażymy?
A to jest duży zapas na, na bagaże.
Na bagaże. Duża, bardzo duża ładowność. Tym bardziej to jest y, dużo, jeżeli powiemy o tym, że jest to kamper, no niestety, albo stety, zależy kto czego szuka, dla dwóch osób. Dwa miejsca do spania, chociaż rodzina dwa plus jeden czy dwa plus dwa, jeżeli są to małe dzieci, bardzo małe, też się spokojnie zmieści. Do dyspozycji mamy y, tylne łóżko bardzo szerokie, przez całą szerokość pojazdu, to pokażemy później. Natomiast rzeczywiście miejsca do jazdy są cztery, ale do spania tutaj w katalogu czytamy, że dwa.
No właśnie, powiedzieliśmy o tym, że możemy dużo zabrać na pokład tego pojazdu, no i dlatego mamy bardzo duży bagażnik, w którym zmieści się naprawdę dużo akcesoriów, jakiś na przykład na narty czy, czy rower, ponieważ te drzwi są do garażu są bardzo wysokie.
Mhm. Mówiliśmy o kompaktowych wymiarach, gabarytach tego samochodu, no to jeszcze długość też tutaj warto podać. To nie jest też długi ten kamper, sześćset sześćdziesiąt cztery centymetry długości.
Wprawdzie jest troszeczkę szerszy, dłuższy niż, niż ten najkrótszy blaszak, ale, mhm. ale te sześćset sześćdziesiąt cztery pozwala na to, aby nawet w mieście, na sztelplacach czy w wąskich uliczkach się spokojnie przemieszczać. No i tak jak już pokazaliśmy, garaż, który pozwala też mieć tak duży garaż.
Okej, a skoro jeździmy zimą, no to musimy się ogrzewać i grzać sobie wodę. Miejsce na dwie butle gazowe, duże butle, więc można bezpiecznie wybrać się na dłuższą wyprawę.
Oczywiście jest możliwość w opcji zamontowania na przykład Caramatica od Goka czy Duo Controla, który nam automatycznie te butle przełączy, jak się jedna skończy, przejdzie na drugą.
Mhm.
U góry, tak jak widzicie, markiza, tutaj okna w bocznej ścianie. Zanim jeszcze wejdziemy do środka, to może kilka słów, bo o tym nie powiedzieliśmy, a myślę, że warto. Czym jest tak naprawdę marka Carado? Bo marka Carado należy do wspomnianej przez ciebie na początku Erwin Hymer Group, która tutaj na tych ziemiach w południowych Niemczech ma bardzo dużo fabryk, zakładów. Powstają między innymi takie oto pojazdy marki Carado. Carado to jest marka należąca do klasy, producenta klasy premium, do grupy, która produkuje naprawdę wysokiej klasy pojazdy. Natomiast jest to marka w atrakcyjnych, niższych cenach, marka, można powiedzieć, budżetowa.
Czyli wypełnia tak jakby tą przestrzeń, której do tej pory Dethleffs czy Hymer nie wypełniały, nie miały takiej, takiej opcji. Ludzie, którzy mają mniejsze, mniej zasobne portfele, mogą również w E H G, czyli w Erwin Hymer Group, znaleźć produkt dla siebie.
No właśnie, a jeżeli szukamy produktów w niższych pieniądzach, a mamy możliwość skorzystać jednak z doświadczenia, z know-how, z fabryk, producentów, którzy produkują także dla, y, także pojazdy te wyższej klasy, no to myślę, że jest to dobry sposób na, na pozyskanie swojego pojazdu kempingowego.
Piotrek, to już dużo omówiliśmy, tutaj opowiedzieliśmy o tym, jak on wygląda z zewnątrz, o, ogólnie o pojeździe. Czas na środek.
Idziemy do środka, a tam dwa miejsca do spania, cztery miejsca do jazdy, łazienka, kabina prysznicowa, kuchnia z bardzo dużym blatem roboczym, ale to wszystko za chwilę.
No i można wykorzystać do tego stopień.
A właśnie, żeby było wygodnie. Na dwie raty się odsłania.
No i Sebastian, powiedz, jak ci się porusza tym kompaktem w, w tych nietypowych warunkach? Wysokie góry, wąska droga, raz wyżej, raz niżej, no a jak ci się jedzie, powiedz?
Właśnie podróżowanie takimi wąskimi drogami yy, tak jakby pokazuje te zalety kompaktów, czyli tej węższej, mniejszej szerokości, bo dwieście czternaście centymetrów tego w ogóle kompaktowego pojazdu. Bardzo łatwo się tutaj możemy poruszać. No, automat tutaj by troszeczkę wył, manualna skrzynia biegów. Myślę, że w takich górach ma, ma zaletę, bo sami możemy decydować o tym, który, na którym biegu jechać. Poza tym z górki też, też jest łatwiej. No zobaczcie, tu będziemy mieli taki wąs, węższy odcinek drogi, ale ten kamperek sobie świetnie tutaj daje radę, świetnie się mieści. Już jakąś integrą bądź zwykłą półintegrą moglibyśmy mieć tutaj lekki problem.
No a powiem wam szczerze, że wznieśliśmy się całkiem wysoko i są tu wyjątkowe miejscówki. Widać, że docierają tutaj nie tylko turyści, ale także ci, którzy szukają wrażeń. No i nam się to rzeczywiście udaje. Ja też przyznaję, że jako pasażer czuję się wyjątkowo bezpiecznie, kiedy właśnie ty prowadzisz nas tym manualem.
No właśnie tu przy okazji można powiedzieć, ponieważ wolno jedziemy, O dodatkowym wyposażeniu, jakie ma ten Citroen Jumper. Zenek, stacja multimedialna. Jak widzicie, bardzo fajne parametry. Tutaj Bartek zbliży się. Mamy wysokość nad poziomem morza, mamy kierunek jazdy, widzicie jak jedziemy, pochylenie pojazdu, także dużo takich przydatnych funkcji. Poza tym Android Auto, które świetnie się sprawuje i ułatwia życie tym, którzy z telefonów na Androidzie korzystają, ale pewnie na iPhone też jest taka możliwość. Ten kamper nie jest zbyt drogi, a zatem to jest ta niższa półka. No i wyposażenie tego Citroena Jumpera, jak widzicie, jest też takie podstawowe, chociaż tempomat, tempomat ma wszystko to, co mieć powinien ten pojazd.
W trakcie naszej całej wyprawy po górach spalanie mieliśmy na poziomie w okolicach dziewięć i pół do dziewięć przecinek siedem litra. Jechaliśmy spokojnie, nie za szybko. Uważam, że jest to spalanie naprawdę na odpowiednim poziomie, jeśli chodzi o wasze przygody karawaningowe.
Lejemy! A paliwo, jeżeli jesteście ciekawi, tu w okolicach Isny, w okolicach Friedrichshafen, jeden euro sześćdziesiąt trzy niemalże centy.
Co mamy tutaj w środku?
Co mamy w środku? No właśnie, te kompaktowe wymiary, o których mówiliśmy wcześniej, nie zwalniają tego kampera z obowiązku posiadania wszystkich wygód, jakich oczekujemy od kamperów współzintegrowanych i tak jest właśnie tutaj. Układ raczej typowy, no dużych zaskoczeń tutaj nie będzie, naturalnie. Natomiast wszystko to, co potrzeba, czyli fotele w szoferce z podłokietnikami, kapitańskie wygodne, odwracane w kierunku tylnego stołu. Ten stół możemy zostawić go albo tak, jak jest naturalnie, albo go sobie troszeczkę wysunąć. Wtedy też jest łatwiej z tego fotela do tego stołu po prostu sięgać, czy to przy kolacji, czy przy śniadaniu. Dwa kolejne miejsca do jazdy na tylnej ławce. Taka ławka też dosyć standardowym jest rozwiązaniem. Natomiast ten stół możemy też o całe piętro obniżyć i wtedy opcjonalnie zdecydować się na trzecie miejsce do spania, bo w, przy wykorzystaniu dodatkowych poduch na tym stole można stworzyć mniejsze miejsce do spania, bo tutaj, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, cztery aż miejsca do jazdy, więc pewnie kolejne miejsce się też przyda. To, co tutaj warto zwrócić uwagę, to oczywiście takie bardzo jasne wnętrza, jasne białe fronty, ale też tapicerka, stół, to wszystko w takich bardzo jasnych kolorach, które to wnętrze tak optycznie na pewno powiększają. I te szafki też nie są małe. Tutaj jeszcze telewizor, oczywiście na takim stelażu, dzięki czemu ten telewizor możemy oglądać zarówno tutaj w salonie, jak i z sypialni.
No i jest możliwość oczywiście podłączenia anteny satelitarnej bądź anteny D V B T.
Tak, a to antenę satelitarną tutaj na dachu mamy, więc telewizja satelitarna wczoraj była dla nas dostępna, dzisiaj też będzie i pojutrze, i pojutrze też.
Ja bym powiedział, że to wnętrze jest bardzo, bardzo przytulne i Wiadomo, że muszą być, aby kamper był tańszy, muszą być zastosowane jakieś materiały trochę tańsze.
No gdzieś trzeba tych oszczędności poszukać.
E, dokładnie tak jak widzimy tutaj drzwi, które nie mają okna.
Mhm.
No ale no cena, cena skądś się, cena skądś się bierze.
No jasne, wszystko jest naturalnie powiązane. Yy, naprawdę wygodnie nam się w tym pojeździe mieszkało. Mieszka cały czas. Yy, ma oczywiście swoje mankamenty, tak jak wszystkie. Chyba takim największym, to już na pierwszy rzut oka pewnie widzicie, jest oczywiście ten blat roboczy w kuchni, bo on jest tak jak yy, yy, zauważamy, no nie jest mały, jest bardzo dużych rozmiarów. Natomiast jeżeli tylko chcemy wstawić sobie wodę na kawę czy herbatę, albo skorzystać ze zlewu, no to yy, nie wiem, z sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent tego blatu już mamy wyłączone z użycia. Gdyby ta płyta była oddzielona, składała się z dwóch pojedynczych elementów, to więcej tego miejsca zostałoby na pokrojenie na przykład pomidorów.
Tak, ale producent pomyślał o tym, żeby stworzyć tutaj w tym miejscu wyższą szafkę, i ale ten blat dodatkowo jako roboczy można wykorzystywać.
I, tak, można wykorzystywać jak najbardziej. Tutaj nad kuchnią zobaczcie też dwie szafki, bardzo głębokie, duże, więc też tego miejsca na yy, bagaże, na żywność, na to wszystko, co w podróży potrzebne, tutaj nie brakuje. Yy, Kamper klasy budżetowej, to powiedzieliśmy, i z tą ceną powiązane są różne rzeczy, no między innymi sposoby sterowania tym pojazdem. No nie ma tutaj dużych technologii, tak jak widzicie. Sprawdzimy oczywiście sobie stan akumulatorów, sprawdzimy stan wody, połowę zbiornika wody czystej już zużyliśmy, będziemy sobie później to dolewać. A stan wody szarej coś tutaj nam strajkuje.
A nie, nie.
Też podejrzewam, że około połowy tego zbiornika wody szarej już mamy. A pod tym blatem roboczym też kolejne miejsce i lodówka.
No właśnie, no właśnie. Dziw-, dziwiło mnie to, że zastosowali lodówkę absorpcyjną, bo coraz częściej stosuje się już te lodówki kompresorowe. No ale taka lodóweczka z wewnątrz z zamrażalnikiem w zupełności myślę, że wystarczy. No wiadomo, pod zlewem szuflada na sztućce. Tutaj mamy, o, na wyposażeniu, zobaczcie, kosz od razu.
Mhm. I głębokie szafki.
No i bardzo głębokie szafki, w których garnki, czajniki, wszystko się zmieści. Wspomniałem już tutaj wcześniej, jak Piotrek opowiadał o szafie, która ma drążek i można tutaj normalnie powiesić dość długie, dość długie rzeczy.
Okej, więc tutaj wszystko naprawdę wydaje się być dobrze przemyślane i zorganizowane. Mam na myśli oczywiście ilość miejsca do przechowywania, układ tej strefy roboczej, bo tutaj ten blat powiększony w ten sposób. Jedynie to, co zmienilibyśmy w tym modelu, to jest ta osłona tutaj. Gdyby była dzielona, to byłoby nam tu wszystkim trochę wygodniej.
No właśnie, skąd się jeszcze bierze się cena? Zobaczcie, e, rolety, to już, to już też są takie, no te troszeczkę tańsze, no ale no niestety, no tak jak już pod, podkreśliliśmy kilka razy, gdzieś ta cena musi być, musi być ukryta.
Mhm. No właśnie, tutaj w przedniej części pojazdu takie właśnie rozwiązania, żeby Odgrodzić się na, na przykład na noc. Okna dachowe i okno panoramiczne w przedniej części. Też fajny efekt, mimo że samochód budżetowy, to o takich rzeczach pomyślano, je zamontowano. Dzięki temu jest wewnątrz widno i są fajne widoki.
No właśnie, bo nie, nie często w tych budżetowych pojazdach zdarzają się okna te właśnie z przodu, dachowe.
Mhm. Jasne. I dwa kolejne okna dachowe tutaj w przedniej części, w kuchni i nawet, nawet w sypialni.
No jest oczywiście możliwość zamontowania klimatyzatora, także tutaj jak chcemy, tak go możemy, tak go możemy doposażyć. Ja bym tu powiedział o, o też ważnym elemencie, który my na przykład przy robieniu testów bardzo często wykorzystujemy, to bo dużo prądu potrzebujemy, czy do ładowania kamer, aparatów, czy do drona. No i tego, tych gniazdek jest dość dużo.
No właśnie.
Tutaj zobaczcie, gniazdko na dwanaście woltów, gniazdko na dwieście trzydzieści, tutaj kolejne gniazdko na dwieście trzydzieści, pod stołem, gdzie często korzystamy z laptopa, również mamy, e, również mamy gniazdko. Nic, e, nie ma żadnego problemu, aby sobie doposażyć ten pojazd na przykład w przetwornicę, e, i dodać, e, dodać kolejne gniazdka.
No tak, a to koło gniazdka widzimy jeden z wlotów ciepłego powietrza. Truma tutaj zasilana gazem pracowała dzielnie, naprawdę nie, by, nie mamy najmniejszych zastrzeżeń do tego systemu, no systemu zresztą doskonale znanego, Truma to nic nowego, ale warto podkreślić, że się sprawdza w tym układzie, w tym pojeździe kempingowym.
No, no właśnie, bo za oknem mamy mrozik, widzieliście, widzieliście śnieg. To, to, to tutaj możemy świetnie sprawdzić, jak to powietrze się w tej e, kabinie całej rozkłada. Z przodu jest bardzo ciepło, tutaj jest bardzo ciepło.
Mhm. W nocy też jest bardzo ciepło.
A powiedz, Piotrek, jak w nocy właśnie? Jak?
W nocy też było bardzo ciepło, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma najmniejszych powodów do jakiegokolwiek narzekania. Temperatura odczuwalna taka przez całą noc na tym ustalonym przez nas poziomie, czyli około dziewiętnastu do dwudziestu stopni. Idealnie.
No właśnie, bo Piotrek z Bartkiem tutaj e, ten pojazd testowali, spali tutaj kilka nocy. To może Piotrek, oddaję tobie i sypialnię.
Do sypialni. <laughs>
Opowiadaj o sypialni.
Tak jak widzicie, dwa pojedyncze łóżka, oczywiście naturalnie z możliwością zbudowania, yy, zbudowania jednego dużego. Yy, nie korzystaliśmy z Bartkiem z tej możliwości.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Natomiast dwa łóżka pojedyncze, one yy, wyglądają na... Yy, może tak nie obiecują wygodnego noclegu, pozornie mogłoby się wydawać, ale to są metra, to są dwumetrowe łóżka, więc naprawdę tego miejsca wystarcza. Jedno z łóżek jest szersze, to ma osiemdziesiąt centymetrów, to ma siedemdziesiąt centymetrów szerokości. Po środku właśnie stolik, drabinka, jeżeli chcemy wejść na te łóżka i potrzebujemy takiej pomocy. W sypialni na końcu także oczywiście szafki, tutaj liczne schowki, miejsce na jakieś drobnostki, na bagaże
No i półki, te półeczki też w sumie spełniają swoją funkcję.
i te półeczki. Tak, a to, co mi się bardzo podobało, to to, że mieliśmy każdy przy swoim łóżku okno. Takie okno też się przecież od razu uprzyjemnia taki pobyt. Można wyjrzeć z okna, zobaczyć, jaka jest pogoda. Jest O poranku można wpuścić trochę słońca, więc też bardzo fajne rozwiązanie. Kolejne okno dachowe, które też, yy, no mi się bardzo okna podobają, lubię światło naturalne, światło dzienne i taką miałem możliwość w tym kamperze. Yy, taka tutaj zasłonka, no rozwiązania, to już powiedzieliśmy parę razy, budżetowe, więc też nie oczekujmy tu cudów, jakichś dodatkowych rozsuwanych drzwi, czy drzwi innego rodzaju. Jeżeli chcemy się tutaj oddzielić od przedniej części, to, to z taką zasłonką. Oddzielać się pewnie zbyt często byśmy nie mieli powodu, jeżeli będziemy pamiętać o tym, że to jest to kamper dwuosobowy, to tak właściwie od kogo się tutaj oddzielać. Tutaj na dole pod łóżkami dwie kolejne duże szafki, otwierane szafki na duże bagaże. Ja tutaj mam walizkę, mam dużo ciuchów. Naprawdę te szafki są głębokie. I
No, jest kolizja, ale tak naprawdę przy tych szafkach to nie ma potrzeby, aby całkowicie je otwierać. Nie?
no chyba że chcemy włożyć coś większego, na przykład walizkę, to trzeba się trochę wygimnastykować, żeby to, żeby to zrobić, ale można.
No i widzi, widzimy tutaj na wyposażeniu Frost Control, bo właśnie tutaj w tym miejscu pod tą klapką on się znajduje, czyli on zadba o bezpieczeństwo naszej trumy kombi. Gdyby na przykład skończył się gaz, spadła temperatura do trzech, niektórzy mówią nawet do pięciu stopni, bo już przy pięciu stopniach on zrzuca wodę. No ale wspomniałem o trumie kombi, to możemy też pokazać, że
Gdzie nią sterujemy? A sterujemy nią nietypowo, może trochę w sypialni. Może trochę zaskakujące miejsce na zarządzanie z y, trumą, ale, ale praktyczne, bo po pierwsze tutaj spędzamy całą noc, jeżeli jest zimno albo gorąco, to możemy wygodnie bez schodzenia z łóżka tutaj pomajstrować. Tutaj możemy sobie też włączyć, jeżeli nie korzystamy na, przez całą dobę z ciepłej wody w łazience, możemy sobie ją wcześniej przygotować przed snem albo o poranku i spokojnie sobie parę minut jeszcze dospać, oszczędzając gaz.
oszczędzając gaz.
Nie grzejemy tego bojlera z wodą całą dobę, tylko tuż przed prysznicami.
Oj, przepraszam, przepraszam.
Nie, nie, zapraszam, zapraszam, tu się nic złego nie dzieje. Łazienka to też jest bardzo ciekawe pomieszczenie. Mówiłem wcześniej na samym początku o kabinie prysznicowej osobnej, znaczy nie tyle osobnej, co dostępnej na wyposażeniu tego samochodu, ale tak jak widzicie, jest to jedno zintegrowane pomieszczenie, czyli akurat w aspekcie sanitarnym bliżej temu samochodowi do campervana niż półintegry. Natomiast rozwiązanie okazuje się być bardzo praktyczne, bo przesuwamy sobie całą tę ścianę. Tutaj mamy kasetę toaletową Thetford, umywalkę i duże lustro. Ale kiedy to sobie przesuniemy, mamy, yy, mamy brodzik, kabinę prysznicową. Ja wezmę kamerę, wejdę do środka po to też, żeby pokazać jeszcze Wam, że kiedy te drzwi zamkniemy, to tutaj mamy dodatkowe drzwiczki, ja je zwolnię i zabezpieczamy się w ten sposób tak, aby nie zamoczyć właściwie, <clears throat> nie zamoczyć tej części z toaletą, tej części z lusterkiem, z naszymi kosmetykami. W ten sposób oddzielamy się. Tutaj na dole trochę ta woda, no jednak chlapie, trochę się tam dostaje, ale w nie dużym stopniu nie jest to jakiś duży problem.
No, a tutaj ta szafka na kosmetyki, o której mówiłem, czy chemię toaletową. My jeszcze chwilę zostaniemy w tym modelu Carado V trzy trzy siedem, natomiast jeszcze dwie noce, natomiast czas już na, yy, przynajmniej w tym filmie, na pewne podsumowania i jest, wypadają one jak najbardziej pozytywne, pozytywnie.
No jeszcze dwie noce. Tak.
Kilka tych drobnych mankamentów, takich, które rzeczywiście wydaje się, że niedużym kosztem można poprawić. Natomiast sam układ jest bardzo funkcjonalny, bo jest ta tylna sypialnia z takim łatwym dostępem do części dziennej dla pary, dla dwóch osób, niezależnie od tego, czy, czy pary przyjaciół, którzy chcą spać osobno i rozdzielić sobie te łóżka, czy dla rodziny, dwuosobowej rodziny, czy nawet dwa plus jeden, tam spokojnie zmieści się małżeństwo z dzieckiem, czy, czy para z dzieckiem. To rozwiązanie bardzo ma swoje duże plusy, dlatego że ta przestrzeń poświęcona na łazienkę, dzięki temu rozwiązaniu, że możemy w tym samym miejscu mieć i prysznic, i toaletę, zaoszczędza nam miejsce, z tego miejsca przecież korzystamy dwa, trzy razy w ciągu dnia, więc też fajnie, że nie zajmuje ono jakiejś bardzo dużej przestrzeni, tylko jest tak kompaktowo, tak jak i w środku, tak i na zewnątrz.
No dokładnie. Przy tej długości sześćset sześćdziesiąt cztery, to, a to wcale nie jest dużo, tej przestrzeni wewnątrz jest bardzo dużo i zmieściło się tutaj łóżko wzdłuż z tyłu, także to jest dodatkowy plus.
Mhm. Mhm.
Przestrzeni tutaj po obróceniu foteli jest bardzo, bardzo dużo.
Tak.
O designie można dyskutować, że jednemu się podoba taki kolor, innemu się podoba taki. Wnętrze bym powiedział, że jest bardzo, bardzo neutralne, ale przecież kupując tańszy pojazd, e, możemy go doposażyć w różne inne uż-, e, znaczy w różne urządzenia i przede wszystkim możemy go sobie ozdobić tak, jak chcemy. Każda pani domu ma jakieś swoje gusty, swoje przyzwyczajenia i może wzbogacić to wnętrze o takie dodatkowe elementy.
Tak, i zrobi się pewnie dużo bardziej przytulnie. Podsumowując, kamper w klasie budżetowej od producenta doświadczonego i producenta jednak klasy premium. Myślę, że to jest fajne połączenie, fajne kombo, że tak powiem. Cena tego samochodu to, to oczywiście będzie zależało od wyposażenia, od y, chociażby tego, czy to będzie automat, czy manual, tak jak tutaj, od wielu różnych aspektów. Natomiast mówimy o cenie około sześćdziesięciu tysięcy euro.
No to jest ciekawa propozycja dla tych, którzy szukają, e, pojazdów w tej właśnie niższej półce cenowej.
No właśnie, a marka Carado, akurat nie te modele, bo nie półintegry, ale campervany marki Carado mają też silny związek z Polską, mianowicie są produkowane w Nowej Soli pod Zieloną Górą. My tę fabrykę mieliśmy okazję jakiś czas temu zwiedzać. Ten film też będzie, a być może już jest, zależy kiedy to oglądacie, dostępny na naszym kanale YouTube. Warto zapoznać się z tą marką Carado, bo tak jak mówimy w naszej ocenie, bardzo fajna jakość, no ale przede wszystkim dobra cena.
Właśnie, też to powiedziałem, że Carado, wchodząc do E H G, do Erwin Hymer Group, należąc do E H G, wypełnia tą właśnie tą półkę cenową, tą niższą.
Mhm.
I to tyle. Jeżeli mam nadzieję, że spodobał Wam się ten materiał, że to, że ja z Piotrkiem poprowadziłem ten materiał również, przypadło Wam do gustu. Zapraszamy do oglądania innych naszych materiałów.
Tak, a przed nami jeszcze tutaj wiele dni i na pewno też fajne testy.
Turbroker. Ubezpieczenia karawaningowe. Ubezpiecz z nami swojego kampera.